Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, no a to jest kolejny odcinek z FreciCraftu. Dokładnie tak, jesteśmy właśnie w tym oto miejscu. Jeśli nie wiecie, o co teraz chodzi, to ja wam tego nie będę wyjaśniał, ale jeśli was to bardzo ciekawi i jeśli nie wiecie, co w tym momencie, papa muzyczka, ja mam swoją muzykę Minecraft, e, jeśli nie wiecie, co się dzieje w tym momencie, to e, przejdźcie sobie do poprzedniego odcinka, e, tam oto wszystko wyjaśniłem. E, może tak w skrócie, e, postanowiłem na jakiś okres, na jakieś kilka odcinków przenieść się gdzieś i wybudować tutaj oto w tym bazę, w tym biomie, czyli nazwałem to Jamajka. I chciałem tu wybudować bazę, dokładnie tak. I powróciła na, do mojej serii, na mój kanał w ogóle, powróciła interaktywność, czyli po prostu um, ja sobie tu w ogóle kopię, zaraz powiem o tej interaktywności, ale ja chcę wyjaśnić, co ja robię. Ja sobie tu kopię po prostu, ponieważ na powierzchni jest noc, a ja się przespać nie mogę, bo niby jakiś potwór jest. No chyba, no chyba jest ten, mm, golem, ten z kamienia, dobra. Więc co do tej, co do tej interaktywności, to właśnie ostatnio mm, nie piszecie już Ferytus, zrób sobie kamienne itemki, proszę cię, nie kop nimi, nie kop tymi drewnami, dobra. E, powróciła na mój kanał interaktywność, to znaczy to, iż możecie pisać komentarze, e, w których będą zadania, a ja niektóre zadania by, będę robił na odcinkach e, i te właśnie zadania się będą, e, czy tam wyzwania też, e, będą się też pojawiały. Także no, zadania no to typu zrób coś tam, zrób coś tam, a wyzwania no tak na przykład przeżyj tam, pamiętam, Kowal na przykład napisał um, cały odcinek jest surowe mięso czy coś, znaczy to jest do zrobienia, tylko zależy jakie surowe mięso, na przykład kurczaka to no daje wam głód, więc trochę nawet ciężkie, chociaż nie do końca. W ogóle pokażę wam trika, pewnie ktoś już, większość już was go zna, kiedyś się tam nauczyłem, patrzcie się, jakieś kurde kilka lat temu to już było, dosyć śmieszne. Dobra, więc mam nadzieję, że już się dzień robi. Aha, no i co? Bardzo serdecznie was przepraszam, widzowie, ci, którym obiecałem na facebookowym właśnie, zapraszam was w tym momencie na Facebooka, jeśli nie chcecie przegapić żadnego live'a. Um, przepraszam was bardzo serdecznie Facebookowi, bo powiedziałem, tak, był live dzisiaj z gry takiej karcianej <laughs> Master of Monster, Mo- Monster Master, coś takiego. E, I właśnie, tu sobie pościnam drzewka, potrzebne mi na domek, ale to zaraz, zaraz do zadań przejdziemy, czy tam nie zadań, tylko, no zobaczycie, zresztą zaraz wam wszystko powiem. Um, grałem sobie w karcianą grę, taką starą dosyć, e, i część z was, znaczy część z was, pamiętam, że ta Kuba bodajże, taki nick, mój jeden z moich modów na Twitchu, Sobie właśnie mm, powiedział, że przypomniałem mu grę, że, że mu przypomniałem tą grę. A no mi się też jakoś ostatnio przypomniała i po prostu fajnie tak wracać do niektórych gier. Powiem wam, że warto było tu jakiś fapacz idzie. Fap, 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 fap. Nie wiem, strasznie mi się kojarzy pająk z dźwiękiem takiego fap fap. Ej, to jest jakiś mały. Jakiś mały frajerek. Ło. Ała, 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 nie zatruwaj mnie. No nie, no kurde, co on robi? No what? No, zginął. Umrzył. Dobra, tam jest ten kabel z golem. No, daj mi się przespać, ziom. Idź sobie. Wow! Wow! Co to jest? Nara? Serio? Serio? Czekajcie, ja muszę tutaj jakiś mieczor wziąć. No giń, frajerze. I co teraz? What the? No dobra, więc ja go będę tu bił! Spadaj! What the? Zostaw mnie, zostaw mnie, no nie! What? Parkour! Kurde! <laughs> Nie. Jeny, sorry za skupienie, za tą ciszą. Mm. Jest parkour. Parkour mnie uratował, man. Man. Dobra, em, i co ja to mówiłem? Mm, że był ten live z karcianej gry i później przeszedłem, znaczy przeszłem na Minecrafta. I ten live z Minecrafta był taki średni. <laughs> Dobra, więc poczekamy. Mm, No i co? E, bardzo was serdecznie zapraszam na tego live'a. No i bardzo przepraszam facebookowych, że obiecałem live'a o dwudziestej, ale niestety nie może się on odbyć, ponieważ mam e, tutaj sprawy do załatwienia, więc, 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 mm, no tak. Tak, tak, tak. Dobra, już słońce wschodzi powoli. Em, I co? Tam mówiłem jeszcze, że o wyzwaniu, dokładnie tak, znaczy wyzwaniu. E, pisałem, w, mówiłem w poprzednim odcinku, że w tym odcinku, trochę taka koncepcja, nie wiem, um, może nie do końca, Creeper, cześć. Um, pisa-, mówiłem, żebyście nie pisali mi wyzwań, ponieważ nie będę e, w przyszłym odcinku, zrobię sobie screenshota, <laughs> to jest love story. Um, jak go całuję w rękę, lol, pedał. Co? <laughs> um, I <clears throat> Nie lubię, jak mi przerwają, no ale okej. <laughs> Okay. I co? Bardzo was serdecznie przepraszam, ale za to jest odcinek. Czy nagrywam odcinek? No come on, daj mi spokój, golemie! Czemu się na mnie mścisz? Przepraszam. Nie wiem za co, ale przepraszam. Nie no, spadaj ode mnie! Wow! Serio? Come on, daj mi spokój. Wiecie co? Nie, ja nie chcę przedłużać. Peaceful, kurde. <laughs> Oh. Dasz mi spokój? Golemie wredny. Dobra. E, I tak, bardzo serdecznie właśnie przepraszam facebookowy, za to nagrywam odcinek. Więc tak, poprosiłem w poprzednim odcinku, żebyście nie pisali wyzwań, ale pisali, jak ma wyglądać baza, którą będę chciał tutaj wybudować. E, napisał pewien widz, który jego komentarz, o ile nie zapomnę, e, to się właśnie wyświetli o tutaj, w waszym ekranie. Napisał, żeby wybudować domek na drzewie. Um, tam też pisaliście różne, żeby coś z Battle Tower, ekspiarki, no ale ja przecież to powiedziałem, więc trochę bez sensu. Tutaj te kamien... E, kamienne, drewniane itemki wywalę. E, one były tylko na e, wyzwanie od mm, Olo T. Tutaj e, taki nick. E, myślę, że sobie go dorobię jeszcze na jakiś live, bo obiecałem. E, ten odcinek jest e, nieco krótki, e, ale mam nadzieję, że wam się spodobał. Wiem, że to do dupy, co wybudowałem, wygląda, ale to jest takie poczęcie. Poczęcie, <laughs> lol. To jest takie, mm, że tak powiem, wstęp. Myślę, że dokończymy sobie to na balk- ten balkonik na jakimś live'ie, który wrzucę prawdopodobnie na YouTube. Także mm, spodziewajcie się jakiegoś live streamu, więc zapraszam was bardzo serdecznie do szpiegowania, szpiegowania? Nie wiem, do patrzenia, lukania na mój fanpage na Facebooku. Tam zapowiadam live'y. Także dzięki za obejrzenie tego odcinka, trzymajcie się, cześć, na razie, pa pa!